Dzień dobry Państwu, nazywam się Marta Michalak, bardzo serdecznie Państwa witam w bardzo ważnym dniu na bardzo ważnej uroczystości. Prezentacja składu klubu żużlowego Orzeł Łódź na sezon 2011.
Witam, trenerze, gratuluję objęcia posady naszej drużyny. Jakie są pana cele na ten sezon?
No na pewno, żebyśmy wygrywali mecze u siebie. No, jest to podstawa, bo po to będziemy jeździć, żeby wygrywać, a na tym żużel polega.
Czy jest pan zadowolony z obecnego składu personalnego? Czy jest to to, o co panu chodziło?
No nie do końca, wiadomo, że dużego wpływu na to nie miałem. Rozmowy zarząd prowadził już dużo wcześniej, także cieszę się, że mam takich zawodników, że jest z kim jechać. Na pewno jeszcze będziemy chcieli zakontraktować z dwóch, trzech juniorów i na pewno dołączy jeszcze z dwóch zawodników zagranicznych, no, aby, no mówię, na wszelki wypadek była ławka, w każdej chwili można było z nich skorzystać.
A czy pojawi się ktoś na miarę Jacka Rempały? Wiadomo, tak doświadczony zawodnik jest strasznie korzystny dla drużyny. Czy będzie ktoś, kto mógłby go zastąpić w razie kontuzji?
No na pewno rozmawiamy z zawodnikami zagranicznymi i w najbliższym czasie się to wyjaśni, bo wiadomo, że okres transferowy kończy się w styczniu, także musimy dopiąć i na pewno coś w tym kierunku zrobimy.
A jakie są plany przygotowań, jeśli chodzi o zespół do następnego sezonu?
Plan jest taki, że 29 lub 30 stycznia wjedziemy na zgrupowanie do Zakopanego. Później 14 marca chcemy pojechać na Węgry potrenować, bo jest to klimat troszeczkę, mówię, cieplejszy niż w Polsce. Te tory mają wcześniej, nadają się do użytku. Także i później 19 marca sparing w Ostrowie, 20 marca sparing w Łodzi z Ostrowem. 20 bodajże 5 chcemy zrobić sparing też z Lublinem, żeby chłopaki mogli pojeździć, sprawdzać motocykle i być dobrze przygotowani do pierwszego meczu.
Czy nie spadła pana motywacja w obecnym sezonie? Bo wiadomo, cele wysokie, pierwsza liga to jednak nie jest już druga liga i gdzie starczy panu motywacji?
Myślę, że tak i naprawdę moje doświadczenie te 20-letnie i start na wielu ekstraligowych torach czy pierwszoligowych torach w poprzednich latach zaowocują tym, że jednak będę zdobywał dużo punktów i życzyłbym sobie, aby ten sezon przyszły, tegoroczny sezon nie był gorszy jak zeszły. Także taki mam cel, aby punktować jak najlepiej, żeby być najlepszym zawodnikiem pierwszej ligi i wierzę w to mocno, że jestem w stanie to zrealizować i naprawdę uważam, że Mamy niezłą drużynę, są to naprawdę fajni, wspaniali zawodnicy, którzy dążą do celu, będą dążyli do celu i będą pracować na wynik i myślę, że stworzymy wspaniałą atmosferę i dzięki pracy, atmosfery osiągniemy wynik.
A czy będą jeszcze zakontraktowani jacyś nowi zawodnicy? No wiadomo, nie może cała walka spoczywać tylko na panu, tak? Czy znajdzie się, nie wiem, pan może dostać jakieś kontuzje, oczywiście panu tego nie życzę, ale czy ktoś będzie panu pomagał? Bo nie może pan walczyć w pojedynkę, jest to sport drużynowy, a to wymaga współpracy z kolegami.
Tak, no na pewno jest kilku dodatkowo zawodników, których stać na po prostu zdobywanie dużą ilość punktów. Uważam, że jest ta ławka szeroka, jest kilku zawodników, jest nawet no, sporo zawodników rezerwowych w razie kontuzji, ale myślę, że też szczęście nam będzie dopisywało w całym sezonie i przejedziemy cały sezon bez kontuzji. Ja sobie też tego życzę. W sporcie jest wszystko możliwe i dlatego nazwiska nie jeżdżą. Te nieraz składy, które się robi przed sezonem, niby gwarantują wynik, a później jest wręcz odwrotnie. Dlatego nieraz jest tak, że zawodnik, który miał jakiś tam kryzys formy w poprzednim sezonie, naprawdę ten okres przygotowawczy przepracuje, później zainwestuje w sprzęt, motocykle i to robi później momentalnie inny wynik i ten zawodnik staje się klasowym zawodnikiem, punktuje i ja wierzę mocno, że ci zawodnicy, którzy w tej chwili są w drużynie, a są zawodnicy, których stać w każdym meczu nawet na 12 punktów i my mamy być tą drużyną wyrównaną i nie sztuka mieć jednego lidera czy dwóch i po prostu przegranych meczy. Każdy jak będzie punktował, będą wygrywane mecze i uważam, że ten skład naprawdę nie jest zły, ci zawodnicy są dobrzy zawodnicy i uważam, że zrobimy miłą niespodziankę.
A jak pan ocenia szansę na awans? No oczywiście o spadku nie mówię, bo przykro byłoby patrzeć na was w drugiej lidze, skoro w poprzednim sezonie tak doskonale sobie radziliście. Także no, na awans do Ekstraklasy, czy to nie są za wysokie progi?
W tej chwili trudno mi powiedzieć, ale na razie to są za wysokie progi. Nie wiadomo, czy w ogóle w tej chwili jesteśmy przygotowani na to, czy klub jest na to przygotowany. Malutkim kroczkiem po prostu, aby była czwórka, awans do pierwszej czwórki, uważam, będzie to ogromnym sukcesem dla nas, a jak już będziemy w czwórce, będziemy myśleć co dalej.
Dziękuję, życzę takich samych sukcesów, a nawet i większych.